Cześć kochani, witam się z Wami ponownie na moim kanale. Kanał Ezo Tarot Wlodarczyk. Kochani, dziś czytania, w sumie czytania, dalszy ciąg czytań na znaki zodiaku. Po kolei zaczynamy od bliźniąt. Zobaczymy, co przy bliźniętach w październiku, co ku Tobie zmierza po prostu, co bliźniaku ku Tobie zmierza w październiku. Ja jestem bardzo ciekawa. Karty, których dzisiaj użyję, to weźmiemy sobie tą talię i weźmiemy sobie tą talię i weźmiemy sobie tą talię. Tą? Nie, może tą weźmiemy. Weźmiemy, zobaczymy też, co w miłości u Ciebie. I sprawdzamy, kochani, co zmierza ku Tobie. Co zmierza ku Tobie, co zmierza do Ciebie, bliźniaku, w październiku. Karty oczyszczam i sprawdzamy. W czytaniu ogólnym na znaki zodiaku na miesiąc październik. Co zmierza ku Tobie w miesiącu październiku? Co zmierza ku Tobie w miesiącu październiku? Kochani, sprawdzę sama, bo bliźnięta to ja. <laughs> I sprawdzamy, co zmierza ku bliźniętom w miesiącu październiku. I miłość. O, widzieliście to? Miłość to już po prostu pierwsza. O, o, o. Kochani. Kochani. Dobra, dobra. Lecimy z tym. Lecimy, lecimy, lecimy. Kochany bliźniaku, w miesiącu październiku to, co widzę dla Ciebie, w szczególności karty pokazują jakiś temat, który się przy Tobie w końcu ustabilizuje. Jakaś, szczególnie mi tu sprawy rodzinne wychodzą. Pewne sprawy rodzinne zostaną zakończone, wyjaśnione. Em, jakby tu dojdzie do stabilizacji, ustabilizowania pewnych spraw przy Twoim domu. Spraw, które się toczą od jakiegoś czasu. To mogą być sprawy separacyjne, to mogą być sprawy rozwodowe, alimentacyjne, to mogą być wszelkiego rodzaju podziały majątku, to mogą być również y, spadki, y, ale również na przykład może być jakaś Kłótnia między Tobą, Twoim partnerem, małżonkiem, tak? Eks-małżonkiem. Sprawy w miesiącu październiku dla Ciebie się ustabilizują. Miesiąc październik będzie takim miesiącem kluczowym, jeżeli chodzi o te sprawy. Kochani, wchodzimy w aspekt wyboru. Przy, w miesiącu październiku również będziesz musiał, bliźniaku, dokonać jakiegoś wyboru. Tak jak to powiem w skrócie, wóz albo przewóz dla Ciebie będzie. Będziesz potrzebował też wsparcia i pomocy. Przy tym wyborze mm, dobrze by było, bo to ogólnie sprawy mi tu pokazują bardziej sprawy takie zawodowe, tak? Sprawy, wyjazd, sprawy zawodowe, ale też, o już widzicie, sama myśl mi nachodzi, sprawy związane z jakimś wyjazdem, przemyśleniem jakiegoś wyjazdu. Tu będziecie potrzebowali pomocy czyjejś, zasięgnięcia pomocy. Ta osoba wyciągnie do Was tą pomocną dłoń, ktoś Was wesprze, ktoś Wam pomoże, ktoś Wam doradzi, tak? Tak miesiąc październik na wstępie się dla Was zapowiada. Co dalej? Kochani, co dalej? Bardzo dużo osób w miesiącu październiku przy Was widzę. Jakieś spotkania towarzyskie, jakieś... E, szczególnie mi tutaj, wiecie co? Karty pokazują osobę spod znaku barana i wodnika. Spod znaku barana i wodnika. Wybijają mi się te osoby tutaj, ale jeszcze pokazuje mi się skorpion i strzelec. Mm, takie osoby tutaj przy bliźniaku będą się przewijały, po prostu. Będą się przewijały takie osoby przy Was, z czego na skorpiona radziłabym uważać, bo ta osoba nie jest osobą ze szczerymi intencjami dla Ciebie. Ta osoba jakby może wprowadzić w Twoje życie zamęt, zagmatwać coś, poróżnić. E, e, jeszcze mi bardzo dobitnie osoba spod znaku, a tu już mówiłam, barana, mówiłam, tak? Mówiłam. E, bardzo tu mi, ale powiem Wam tak, żebym zaraz nie zaplątała. Na skorpiona uważajcie. Może ta osoba wprowadzić zamęt w Wasze życie, może Was z kimś skłócić, może Was z kimś poróżnić. Ta osoba Was nie lubi. Ta osoba wręcz, powiem Wam, no jesteście jej taką, tak, takim rzepem <laughs> na, na psim ogonie, wiecie? Tak mi to wychodzi. Bardzo ta osoba Was nie lubi. Jesteście po prostu tej osobie taką ością w gardle. Mm, kochani, co do barana, co do barana. Osoba spod znaku barana, y, mi się tu pokazuje kobieta dla części z Was. O, od tej osoby możecie oczekiwać wiadomości, wsparcia lub pomocy. Dla części z Was właśnie mi się tak w kartach pokazuje. E, załatwianie jakichś spraw, kochani. Załatwianie jakichś spraw. Jakieś sprawy będziecie załatwiać też w miesiącu październiku. To może mieć związek, tak jak mówię, z jakimś wyjazdem, z jakimś wyborem, jeżeli chodzi o pracę. E, lub może dostaniecie jakąś propozycję pracy, zmianę stanowiska. Będziecie musieli to przemyśleć.
Bardziej mi tu karty wskazują na wyjazd, nawet zagraniczny, na dużą zmianę po prostu w miesiącu październiku. Kochani, co jeszcze? Odnośnie uczuć. Kochani, dla Was, jeżeli chodzi o uczucia, to tak, dla związków małżeńskich jakieś uczucia się odrodzą. Jeżeli było między Wami jakieś ochłodzenie, jakiś dystans, jakieś sprawy Was pochłaniały, inne, ważniejsze, Wasze myśli były gdzie indziej, to tutaj lub Waszego partnera, partnerki, to tutaj widzę, że Wasze serca z powrotem zaczną iskrzyć. Eee, widzę jakby roz... ten płomień na nowo zacznie się palić, kochani. Dla części z Was widzę też osobę, e, widzę romans. Osobę, która albo już stanęła w Waszym życiu, albo stanie i strzała Amora, strzała Amora uderzy. Szczególnie osoby, które w obecnej relacji, obecnym związku są nieszczęśliwe, tak? E, te uczucia należy przepracować, przedyskutować. E, karta też mówi o powrocie partnera lub partnerki, ekspartnera, partnerki do Waszego życia. I miesiąc październik może być, karta mówi, daj szansę, tak? Daj szansę temu uczuciu, daj szansę tej relacji. E, spróbuj popracować nad tą relacją. Tak karty mówią na miesiąc e, październik dla Was. Ja jeszcze, kochani, wiecie co sprawdzę? Co ukryte, co schowane przed Waszym okiem na miesiąc październik. Oczywiście czytanie czytaniem ogólnym jest. Co ukryte, co schowane przed Waszym okiem na miesiąc październik. Nieoczekiwany przypływ gotówki, kochani. Dostaniecie jakiś przypływ gotówki e, albo dostaniecie wiadomość, która jakby zaowocuje pieniążkami. Przypływem gotówki. Może nie, nie, to żebyście mnie dobrze zrozumieli. W miesiącu październiku część z Was dostanie nieoczekiwaną gotówkę, a część dostanie informację, wiadomość o jakiejś gotówce, o pieniążkach, które nadejdą w późniejszym czasie. Ale jest taka informacja przy Was. Kochani, dziękuję Wam serdecznie, że byliście ze mną. Dziękuję Wam za, za ten czas, który ze mną spędziliście tutaj. Jeżeli czytanie Wam się podobało, zostawcie łapki w górę, subskrybujcie, pozwólcie rozwijać się temu kanałowi. Ja Was zapraszam też na mój drugi kanał Ezo Tarot. Jeżeli jeszcze tamtego kanału nie subskrybujecie, ten kanał jest kanałem dla znaku Zodiaku, tamten kanał jest kanałem poświęcony uczuciom, relacjom, partnerstwie i tak dalej, i tak dalej, kochani. No ja się z Wami żegnam, życzę Wam wszystkiego, co najlepsze ze swojej strony. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia. Cześć!